Siema, dzisiaj na warsztat weźmiemy sobie Skodę Octavię pierwszej generacji, która została zaprezentowana po raz pierwszy w listopadzie tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku, czyli mogliśmy ją zobaczyć jeszcze na czarnych tablicach. Samochód został zbudowany na bazie płyty podłogowej V W A cztery P Q trzydzieści cztery, która wykorzystana została do budowy między innymi Audi A trzy oraz T T, Volkswagena Bora oraz Golfa cztery. Pod koniec tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku wprowadzona została wersja kombi, która w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku otrzymała opcjonalny napęd na cztery koła. Octavia była produkowana aż do dwa tysiące dziesiątego roku, gdzie druga generacja była produkowana od dwa tysiące ósmego już w wersji po liftingu, a przedlifty były produkowane od dwa tysiące czwartego roku. Natomiast pierwsza generacja przeszła lifting w dwutysięcznym roku. Do ciekawych wersji należy odmiana R S z silnikiem jeden osiem turbo generującym moc sto osiemdziesiąt koni, innymi zderzakami, małymi, małym spoilerem, zawieszeniem obniżonym o piętnaście milimetrów i paroma innymi detalami. Do najbogatszych wersji wyposażenia należała wersja Laurin Klement, posiadająca skóry, drewno w środku i inne dodatki dodające luksusu. Gama silników była bardzo szeroka, od jeden cztery, nie mające całkowicie mocy w tym aucie, przez jeden sześć, które dawało w miarę radę, po silniki jeden osiem z turbiną jak i bez. Z D S D mieliśmy dostępne silniki jeden dziewięć w wielu odmianach mocy, zaczynając od wolno ssącego S D I sześćdziesięcioośmiokonnego oraz silniki T D I o mocy dziewięćdziesiąt, sto jeden, sto dziesięć oraz sto trzydzieści jeden koni. Octavia w liftbacku miała pięćset dwadzieścia osiem litrów pojemności bagażnika, natomiast w kombi ponad sześćset litrów. Ogromną zaletą tych samochodów jest niska awaryjność oraz tanie części zamienne. Wnętrze jest przestronne i bez problemu można jechać z rodziną na zakupy lub przewieźć komodę. Jest to bardzo dobra propozycja auta poniżej dziesięciu tysięcy oraz dla osób, która dopiero zdała prawo jazdy. Napiszcie w komentarzach sugestie dotyczące odcinków oraz co byście chcieli zobaczyć w następnym odcinku. Do następnego, cześć!